Paulina Smaszcz już nie kryje się ze swoją miłością. Partnera poznała w nietypowy sposób. O tym, że Paulina Smaszcz układa sobie życie u boku nowego partnera, wiadomo było już od jakiegoś czasu. Celebrytka milczała jednak w tym temacie i nie chciała publicznie opowiadać za dużo o tej relacji. W końcu jednak przełamała się i wyjawiła prawdę o tym, gdzie poznała pochodzącego z Danii ukochanego. Paulina Smaszcz niedawno zaskoczyła swoich fanów, publikując na Instagramie zdjęcie z partnerem. Nie pokazała jednak, jak wygląda jej ukochany, ponieważ zasłoniła mu twarz emotką Mikołaja. W ten sposób chciała dać znać, że rzeczywiście jest szczęśliwie zakochana, ale nie ma zamiaru opowiadać zbyt dużo o swojej relacji. W ciągu ostatnich dni Smaszcz zmieniła chyba jednak zdanie, ponieważ właśnie na antenie telewizyjnej wyznała prawdę o swoim związku. Paulina Smaszcz wyjeżdża z kraju. Święta spędzi z rodziną swojego partnera. Paulina Smaszcz w piątkowy poranek zasiadła na kanapie Dzień Dobry T V N, by poopowiadać fanom trochę o tym, co aktualnie dzieje się w jej życiu. Celebrytka wyjawiła, że w tym roku święta spędzi nie tylko ze swoimi bliskimi, ale także z rodziną partnera. My mamy takie międzynarodowe święta, bo tak już przez dwa lata się z kimś spotykam, natomiast teraz już tak oficjalnie o tym mówimy, bo już mamy takie spotkania rodzinne i wyjeżdżamy do Danii, wyznała. Paulina Smaszcz zaczęła opowiadać o tym, że w jej rodzinie narodowości mocno się mieszają. Mamy święta w Kopenhadze i to jest bardzo śmieszne, bo tak, mój syn ze swoją włoską żoną i z moją polsko-włoską wnuczką przyjeżdżają do Danii razem z jej mamą, która jest Brazylijką i tatą, który jest Włochem. Moja mama jest poznańską pyrką, więc ją zabieram tam, wyjawiła. Cała rodzina podobno jest bardzo podekscytowana świątecznym spotkaniem. Paulina Smaszcz wyjawiła, gdzie poznała partnera. Ostrożnie mówi o swoim uczuciu do niego. Paulina Smaszcz do tej pory niewiele mówiła w mediach o swojej relacji. Wydaje się, że w końcu w jej życiu nastąpił przełom. Na antenie T V N u celebrytka postanowiła wyjawić, jak poznała się z ukochanym.
To jest związane z moją codzienną pracą. Robię duże projekty międzynarodowe i poznaliśmy się przez biznes. Otwierający nawias kwadratowy kropka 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 zamykający nawias kwadratowy. Połączyły nas kobiety, z którymi on pracuje od trzydziestu lat, ponieważ on ma przedsiębiorstwo, które wytwarza produkty dla zdrowia kobiet. Szukał ambasadora tu, w Polsce, który ma doktorat z kobiet, a że ja go mam, to trafili do mnie, na uczelnię. Wymieniliśmy się danymi, i nie tylko. Jakoś tak przypadliśmy sobie do gustu, powiedziała. Jednocześnie celebrytka zapewniła, że do związków podchodzi teraz zupełnie inaczej niż wcześniej. Nie mówi wprost o miłości, ale o szacunku i partnerstwie, które znalazła w ramionach ukochanego. Bardzo ostrożnie podchodzę do życia po tym, co przeszłam. Musiałam przyjrzeć się temu, jakie on, partner Pauliny Smaszcz, redaktor, ma kontakty ze swoim synem, z matką swojego dziecka, ze swoją matką. Słowo miłość zastąpiłam lojalnością, szacunkiem, wsparciem, oddaniem, zrozumieniem i akceptacją, wyjaśniła. Paulina Smaszcz dodała także, że przez ostatnie dwa lata przede wszystkim przyglądała się swojemu partnerowi i chciała jak najlepiej go poznać, więc trudno jej powiedzieć, że jest w związku od tego czasu. Przyznała jednak, że w końcu nadszedł w jej życiu moment, kiedy zdecydowała, że chce, by jej bliscy poznali rodzinę partnera. Stąd też wziął się pomysł na wspólne spędzenie świąt.